Coś mi zacina, chciałam puścić.
Live, Elagawin, ha, ha, ha. Lecimy, kurwa, z tematem. Ja się pytam, gdzie jest Ela, nie? Ela, Ela, Ela. Ej. Live leci od Eli, ale Discord się rozłączyła. Tak? Czy nie?
Tak.
Jest. O, jest Ela, jest.
Tam.
Jest Ela, jest, jest. Jest Ela, yeah.
Miałam mały problem. Słuchajcie, kochani, dobra, wiecie co, jest 4:30 rano. Coś mi tutaj nie idzie muzyka na koniec live'a. To co, kończymy, dobra?
No, kończymy.
Miśki.
Kończymy, nie?
Słuchajcie, kochani, ja chciałam wam powiedzieć tak, że ja czasami coś tam fajnego mówię, nie? A czasami są takie spotkania, że totalne dno. <laughs>
Nie no, no nie, chodzi o to, że wiesz, no różne są, czasami są takie dni dobre, czasami złe.
No. Dzisiaj było nie za fajnie, nie? Ale dobrze, że byłam w ogóle.
Było w miarę, dzisiaj było nawet okej.
Bo no.
Ale ostatnio było bardzo fajnie.
No ale
Jak ty masz dobry, jak, no, no.
ja nie mogę,
Jak masz dobry humor, to jest super, nie? Zajebiste są live.
ale ja nie mogę udawać,
Ale wiadomo, nie? Mhm.
ja mam po prostu rzadko dobry humor, no.
Ja wiem, no. Rozumiem.
Ja mam bardzo rzadko dobry humor.
To źle, nie? A powinnaś mieć zawsze taki dobry humor, nie?
No ale chuj z tym, no liczy się, że jestem, no kurwa.
No raczej, że tak. Ej, co my byśmy zrobili, nie?
Przecież, albo ja sobie myślę, nie?
Jakby ciebie nie było, ej, to nas tutaj w ogóle nie ma, nie? Tyle tysięcy ludzi, to ty zrobiłaś, nie, Ela? Ty jesteś, nie, ty jesteś niesamowita, naprawdę. To, co ty zrobiłaś, tyle tysięcy ludzi wokół ciebie, mhm.
Nie, bo sobie tak myślę, bo ja sobie tak myślę, nie? Czekajcie, bo chciałam wam jakąś muzyczkę puścić, tylko ja sobie tak myślę, że jak są ludzie, którzy mnie naprawdę lubią,
Tak jak ja.
to oni mają to gdzieś, czy mam dobry humor, czy zły. Liczy się, że jestem, nie?
Dokładnie.
No i co z tego, że dzisiaj trochę jestem smutna, a w piątek będę wesoła, no i chuj, no.
No i zajebiście. A za 5 lat będzie w ogóle cały czas szczęśliwa i tyle, nie?
Mi się wydaje, ja uważam, że...
Ej, Ela dopiero kurwa rozjebie system, nie? Ela już rozjebała YouTube. Ela rządzi, nie? Ela to jest... Nie, nie, nie. To jest po prostu fenomen.
Ale ja uważam, że... Słuchajcie, ja uważam, że ja mogę w ogóle sobie siedzieć na tym live, nie odzywać się ani nawet słowem, mogę sobie kurwa płakać, pijana, albo nie wiem, demolować <laughs> pokój.
No, albo filozofować, cokolwiek, nie?
A ludzie i tak będą oglądać.
No tak, ale właśnie tu chodzi o to, że ty masz takie coś w sobie, nie? Że ludzie ciebie chcą oglądać. Ale to nie jest tak, że każdy, kto tam, nie wiem, pije piwo na streamie, to jest sławny. No nie, to tak nie działa. Ty masz po prostu do tego, nie wiem, Nie wiem, jak to nawet nazwać.
Charyzma to słowo, którego szukasz pewnie.
Co?
Ela ma charyzmę po prostu.
No tak. No,
Po prostu ja uważam, że
no dokładnie.
wcale nie muszę być wesoła, wystarczy, że sobie siedzę przed tą kamerą, nawet chociażbym spała albo jadła makaron ze spaghetti, czy nie wiem, cokolwiek, malowała ścianę, to dla moich fanów to i tak będzie ciekawe.
Mhm. Tak. To jest właśnie to. To i tak każdy będzie to oglądał, nie? Ale to nie jest tak, że każdą osobę będą oglądali, która je makaron, czy tam która będzie spała, no nie? To tak nie działa.
Nie, bo chodzi o to, że no nie zawsze mam natchnienie, żeby robić jakieś fajne przedstawienie, nie?
Hmm.
Są lepsze i gorsze dni. Ale słuchajcie, dobra, to wiecie co? To chodźmy spać, misie, bo ja coś widzę za oknem, że świt idzie.
Mhm. Mhm.
Trzeba uciekać do spania, bo jestem wampirkiem.
No serio, to już świta. Już ptaszki ćwierkają.
4:30.
Trzeba iść spać.
4:30 <laughs> rano.
Ej, ej, gołąbeczki.
Idziemy spać. Zapraszam w piątek.
Ej, gołąbeczki, nie? Idziemy spać, gołąbeczki. Wy moje kochane.
Ale wiecie co, ale ja jestem toksyczna dla tych moich widzów, bo tak, ja dużo młodych osób nie ogląda. Są dni, że ja tam ludzi zachęcam, życie jest piękne, trzeba wierzyć w siebie, wierzyć w swoje marzenia i w ogóle tam bla, bla, bla.
Tak, nie, nie, dokładnie.
A potem oni przychodzą na takiego live'a jak dziś, <laughs> a ja kurde, tutaj lepiej się powiesić, <laughs> wszystko jest do dupy. No kurde, no nie fajnie z mojej strony. <laughs>
Jest to fajnie, fajnie, nie fajnie,
Narzekam, płaczę, rozpaczam do rana.
ale
Kurwa.
fajnie, nie fajnie, ale nie wiem, ty masz coś takiego, że
Dobra, ale jest spoko. Słuchajcie, to kończymy live'a.
jest, nie każdy to ma.
Ja już dzisiaj nie tańczę, ale w piątek będzie lepiej, dobra?
Tyle.
No. Coś ciebie tutaj słychać.
Dobranoc, Ela. Ja idę spać już.
Tak, idziemy, no, idziemy spać.
No idź już spać, już godzinę idziesz spać.
Idziemy spać, bo bez jaj, kurwa, no.
<laughs>
Dobra, puszczę wam na koniec, co chcecie, to? Tyle chciałam ci dać, czy co? Tyle chciałam ci dać.
Nie, to jest nie, to jest... Weź puść coś wesołego puść na koniec i idziemy ten, nie? No.
No, kimono, to co wesołego?
A ja nie wiem, co ty możesz puszczać.
No nic nie mogę, bo YouTube wszystko blokuje.
No właśnie, prawa autorskie, no to ja nie wiem, co tam, kurde, można puszczać. Ej, no to co, nie, tutaj nie ma nikt
O, ja wiem, co wpiszesz sobie Aldona Orłowska na tym, na YouTubie, Ela.
pomysłu?
To jest royalty free, więc to tego ci nie zablokuje.
Ej, no to, ej, Ela powinna mieć repertuar
Jak?
Aldona, Aldona Orłowska.
piosenek, które nie mają praw autorskich na YouTube i Ela sobie wybiera piosenki.
Aldona Orłowska?
Dlaczego Ela nie ma takiej listy piosenek?
Aldona Orłowska.
Ja tego nie rozumiem, ej, to jest dziwne.
A to jest jakaś taka stara baba okropna.
Czemu Eli nie pomożecie?
Proszę.
Jezu, ta Aldona Orłowska to jest jakiś paszczur.
Ej, to śpiewaczka taka. Takie ładne piosenki ma. Na przykład Zakupy tam.
Ale jak nie... A ona przecież wygląda jak jakiś kurwa... Ja pierdolę, nie wiem.
Bo wiesz co, ona się chce upodobnić do Violetty Villas.
Jezu, żebym ja tylko tak nie skończyła.
Nie, co ty.
Ela, ty powinnaś mieć repertuar piosenki, które ty lubisz i tak dalej, który nie ma praw autorskich na YouTube, że ty możesz sobie puścić na streamie i bez żadnych problemów ten, nie? Wiesz, o co chodzi. Dlaczego to jeszcze nie jest załatwione? Przez tyle czasu streamujesz. Nikt ci nie pomógł, jeżeli chodzi o tą sprawę. Oj. Kupis! No. <laughs> Słabiutko.
A ile ta Aldona ma lat?
O, wiesz co, nie powiem ci. Ale to jest w sumie ciekawa historia z nią, bo z tego co wiem, to ta pani ma doktorat z biologii. W ogóle była jakąś tam pływaczką. Ale też chodziła do szkoły muzycznej i uczyła się śpiewać. I została śpiewaczką ostatecznie.
Mhm. No, ale ona sobie robi takie sexy zdjęcia w wieku 60 lat, a kurde
No widzisz, no kobieta, kobieta wyzwolona.
powinna wcześniej, nie?
Proszę?
Szkoda, że nie zaczęła robić tej kariery, jak była młodsza, nie?
Tak, szkoda. Ale wiesz co, ona nie jest jakaś bardzo popularna, ale ma taki grono takich bardzo zagorzałych fanów. Nieliczne, ale jednak.
Tak, nie no to ja ją tam widziałam, ale nie będę jej puszczać. Dobra, słuchajcie, idziemy spać.
Mhm.
Coś mi tu słabo internet dzisiaj chodzi.
W karmazynowym dworze tysiąca sal, tysiąca luster stopionych w błysk. Sam wielki książę dzisiaj wydaje bal dla gości, których nie wierzy nikt.
O.
Panują krynoliny lekkie jak ptak, mankiety koszul błyszczą jak śnieg. Nadworny kapłan daje do uczty znak i już do biegu zrywają się. Usta, usta, ciągle spragnione nektaru najsłodszego z bielutkich szyj. Blada jak chusta, twarz spod zasłony, co tylko czeka, żeby wysunąć kły. Korowód przeraźliwy sunie do wrót, łakomych monstrów gorszych niż pies. Jest Nosferatu, Macbeth, piratów stu i Baskervillów szalony pies. Cesarze i wodzowie podnoszą pisk, to także na nich przyszedł już czas.
Słuchajcie, idziemy spać.
I płyną, płyną, płyną ławą przez drzwi, żeby nareszcie gdzieś dopaść nas. Usta, usta.
Kochani, idziemy spać. Dobranoc, pozdrawiam wszystkich, dziękuję bardzo za rozmowę. No, zapraszam w piątek.
Dobrej nocy.
Kurde, ale żeśmy dzisiaj trochę posiedzieli. Zapraszam w piątek i spływamy do spania, zanim świt nas dopadnie. <laughs> Pa, pa, pa.
Ej, ej, jest coś takiego na YouTube jak darmowe utwory i tam jest baza i są baza danych. Tam jest właśnie utwory, które można puszczać sobie na YouTube i one nie mają praw autorskich, nie? No i dlaczego ty jeszcze era nikt nie zrobił takiej listy tobie? No nie wiem.
Słabo.
Pa, kończymy, pa. Pa, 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 pa. I love you, pa.
Ej, już? Tak szybko? <laughs> Nie, no dobra, kończymy, bez kitu, bo już jest późno. Idźcie spać. Ej, wszystko będzie dobrze, dobranoc. Nara, trzymajcie się, pozdrawiam was. Jebać hejterów, nie? Królowa jest tylko jedna. <laughs>